Dzień dobry Państwu. Na fali zainteresowania materiałem na temat erupcji Hunga Tonga odnalazłem bardzo interesującą mapkę, a mianowicie już podejrzewam, że domyślacie się, ale jeżeli nie, to wyjaśniam. Są to wszystkie aktywne wulkany i nie, niedawne wstrząsienia ziemi. Wstrząsienia, trzęsienia ziemi, przepraszam. I jest to mapka interaktywna, jak zwykle na moim kanale, więc dla zainteresowanych będzie link w opisie, kto będzie głodny ciekawostek i tak dalej, ale zwróćcie uwagę, że najwięcej, jakby to powiedzieć, aktywności takich sejsmicznych jest tutaj na linii, nie wiem, od, od, od Chile po, po Meksyk, a potem drugi taki mm, obszar to jest, można powiedzieć, obszar Indonezji i aż po Nową Zelandię. W zasadzie gdybym to tak przekręcił, o, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do takiego widoku mapy, że Ameryka po lewej, Europa w centrum i mateczka Rosja gdzieś tam z prawej strony, ale z drugiej strony nic nie stoi na przeszkodzie, żeby patrzeć na Ziemię z tej perspektywy. I teraz tak, jest kilka możliwości widoku: Terrain, Satellite, Hybrid Street i Plates. Nie wszystkie działają we wszystkich, jakby to powiedzieć, punktach oddalenia i to, co jest denerwujące w tej mapie, że tylko plusikami i minusikami można ją przybliżać. Jak zacznie ze mną kooperować, ok. Bo jak się scrolluje, to po prostu nie kuma, a jak się przytrzyma Ctrl i scroll, też nie kuma. I dobra, może zacznijmy od Hungi Tongi, czy jak Hunga Tonga, przepraszam. Klikamy i mamy tak, sto czterdzieści dziewięć metrów wysokości, Minor Activity or Eruption Warning. Zwróćcie uwagę, że to jest mapa nie tylko pod ten jeden wulkan, tylko pod wszystkie te zdarzenia, o których wspomniałem, więc dane takie wyjściowe, czy informacje wyjściowe są dosyć ogólnikowe, żeby to się mogło zamknąć w takiej dymce, co nie zmienia faktu, że potem można sobie kliknąć w inne szczegóły, na przykład Live Data, ale ostrzegam, akurat w przypadku tej Hunga Tonga nie jest to, nie jest to aktualne. Zresztą mogę kliknąć, to zobaczycie, że nic nie ma, ale zaraz znajdziemy jakiś wulkan, który jest online. Send picture or report i to jest też, można powiedzieć, nie chcę powiedzieć, że prośba, ale możliwość dla społeczności, żeby jeżeli ktoś jest w pobliżu, mógł wysłać i zachować dla potomnych. Tu mamy więcej informacji, chyba to też będzie, a nie, a to już akurat, a trzeba się zgodzić oczywiście. I tu już macie w sposób taki elaboratowy na stronie Volcano Discovery opis tego, co tu się dzieje.
E, ja stąd wyszedłem, ale co nie zmienia faktu, że wy możecie sobie to jak najbardziej sprawdzać. I teraz tak, no weźmy sobie coś innego, na przykład coś w Japonii. O, tutaj. Co to było? Earthquake. E, będzie coś, co można... O, erupcja. dwudziestego drugiego stycznia tego roku. To popatrzcie, Hunga Tonga też chyba coś dwudziestego drugiego. Też dwudziesty drugi, last update. I tu last update. Czat. Tego samego dnia inny wulkan, e, tak? To nie jest nic e, ustawione, więc niech no ja sobie kliknę. Eruption. Hmm. The volcano forms eight kilometers long, ośmiokilometrową wyspę i to by przeszło e, after. No nie będę teraz tego czytał, ale no widzicie, jaki ilość, e, ilość szczegółów w tym. E, Też są jakieś zdjęcia. Aha, czas na reklamy. Zdjęcia z NASA. E, Dobra, zobaczymy, co ja tutaj znajdę. Not, no satellite. Czat. Czat, naprawdę, jeżeli ktoś jest um, zainteresowany tą tematyką, myślę, że tutaj spędzi miłe y, godziny raczej niż minuty. Dobra, ale wracamy się do naszej mapki. I teraz tak, skoro już tu jestem, to spróbuję sobie zmienić. E, czy mogę zmienić sobie widok? Mogę, nie mogę? Z tej perspektywy chyba nie. Ale co jest fajne? Tu jest lista, e, bo nie musicie, że tak powiem, klikać na pałę. Ja tutaj znalazłem Polskę. P O L, Poland. E, przenieśliśmy się i czekajcie, tylko zamknę tą reklamę. Chwila, bo było. Było, a już wyparowało. Jesus, jak patrzyłem na tą mapkę dwa, dwa dni temu, bo wtedy ją odnalazłem, tylko no nie miałem czasu, żeby nagrać filmik. Gdzieś tu była jeszcze informacja o wstrząsieniu ziemi. Gdzieś, wydaje mi się, w okolicach e, e, kopalni w Głogowie, gdzieś K G H M te sprawy, ale sorry, no nie ma. Aż myślałem, że będę miał turbo ciekawostkę. A co tu jest? Bru-, Bruntal Volcanic Field Volcano. Czyli coś, co już jest extinction, czyli już e, wygasły. Ale czad. Volcano Field osiemset pięćdziesiąt metrów, ale to jest e, teraz pytanie, czy to jest jego jakiś taki obszar, czy wysokość. Znowu reklamy.
No z czegoś się musi ta strona mm, utrzymywać, więc nie ma się na co obrażać. E, B B B, non during the, czyli od dziesięciu tysięcy lat jest już nieaktywny. Ale dla mnie też turbo ciekawostka, że nie tak daleko od Polski, gdzieś w okolicach Ostrawy, jest wygasły wulkan. A mamy wygasły wulkan na terytorium Polski? Nie ma. Na terytorium Niemiec? Nie ma. Ale patrzcie, coś jest zielonego. Co my tu mamy? Volcanic Field, Normal Activity or Chad. Co to jest? Niemcy? Tak, to już są Niemcy. I teraz widzimy sobie, sprawdzimy sobie więcej szczegółów. Mm. Bla, bla, bla. A za Czech average. Volcano eruption trzysta tysięcy lat temu. Czad, czad. No, wulkan w Niemczech. No, to, to chyba będzie dobry e, mm, tytuł na, tytuł na film. Dobra. Wybaczcie, no, reklam jest tutaj sporo, ale no z czegoś takie strony muszą się utrzymywać. Zwróćcie uwagę, Słowak-, Słowacja, e, Węgry, Rumunia, ale w Niemczech, no czad, we Francji, no i Włochy. Włochy, Włochy, znane Włochy. Co my tu mamy? No, we Włoszech tego troszeczkę jest. Dobra, emocje jak na, na, na grzybobraniu, chyba mm, więcej przedstawiać nie muszę, e, ale tak jak mówię, zainteresowani niech sobie zwiedzają tą mapkę, odkrywają. Niech ja tutaj to zamknę, ale mówię, te, te informacje też, jakby to powiedzieć, zmieniają się, bo mm, ja widziałem, chyba że ja wyłączyłem jakąś opcję. Jeszcze raz. Plates. Pobawimy się. O, macie ym, przebieg płyt tektonicznych. O, sorry, że to tak mignęło. Czyli coś idzie przez Włochy. Mm, streets. To może jakbym był bliżej hybryda, czyli to jest satelitarna, czysta satelitarna, terrain, terrain ahead, terrain ahead. Dobra, i teraz mi całe menu znikło. Niech no ja sobie to zresetuję. Ha. sto procent przygotowania, nie wiem jak wrócić do tego, żeby było widoczne menu. Stara metoda, odświeżę. Odświeżyłem sobie.
E, latest news. Nie chcę tego. Tego też nie chcę. E, past. O, dobra. Może tu jest kwestia, że to jest ile, ile dni temu. Lista activity od dwa tysiące dwunastego, czyli to zbiera od dwa tysiące dwunastego. Poland list. Jak bum cyk cyk, było. Było, nie bujałbym, bo na własne swe piękne oczy widziałem, że była jakaś aktywność sejsmiczna na terenie Polski. M plus siedem. Show. No teraz naprawdę kombinuję. No nie ma, nic. No cóż zrobisz, jak nic nie zrobisz. Um, Okej. E, a Tonga. Cyk, cyk, cyk. No i Tonga jest. I tym, można powiedzieć, akcentem chciałbym zakończyć ten film. Jeszcze raz, linki w opisie e, dla zainteresowanych, a nie dla zainteresowanych, bądźcie po prostu świadomi tego, że gdzieś ktoś opracował taką mapkę, gdzie wszystkie, e, gdzie wszystkie wulkany, zdarzenia są dostępne. Niech będzie jakiś ładny obrazek na sam koniec. Aha, bo ja cały czas to hunga tonga. E, musiałbym to jakoś usunąć. Hmm, show. A jak to zresetować? O, sto procent przygotowania. Hmm. Activity. All. News. O, i nawet newsy są. Kurczę. No nic. Link do narzędzia zostawiam, chyba trzeci czy czwarty raz się żegnam. Wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się. Cześć.